Czym jest intuicja? Dlaczego w ogóle postanowiłem nagrać film o intuicji? Mieliśmy o wątrobie, o pęcherzyku, katarze, a tu nagle intuicja. No tak, dzisiaj opowiemy sobie, dlaczego intuicja jest tak ważna z punktu widzenia naszego zdrowia, dlaczego tak trudno jest nam ją okiełznać i co zrobić, żeby nauczyć się słyszeć ten wewnętrzny głos coraz wyraźniej. Zapraszam. No to tak, intuicja. Dlaczego intuicja jest ważna z punktu widzenia zdrowia? Jesteśmy na kanale shifen Zdrowie, zajmujemy się zdrowiem. Dlaczego intuicja jest ważna? A musimy się zastanowić nad tym, dlaczego chorujemy. Był już film o samoobserwacji, o tym, że nasze ciało wysyła sygnały i świadomość tych sygnałów, odpowiednio wczesne rozpoznanie tych sygnałów pozwala nam uniknąć chorowania. A nasz organizm bardzo sprytnie i bardzo precyzyjnie określa sytuacje, zdarzenia, relacje, które nam szkodzą, a które nie. I ten głos wewnętrzny, który nazywamy intuicją, natychmiast mówi nam, czy coś jest dla nas budujące, korzystne, czy też szkodzące i krzywdzące. Tyczy się to wszystkiego, co dzieje się w naszym organizmie i wokół nas. Językiem intuicji są odczucia. I mamy dwa podstawowe: komfort i dyskomfort. Czujemy się dobrze albo źle. Problem polega na tym, że my lubimy wszystko rozumieć, chcemy wiedzieć dlaczego. Mamy pewne koncepty, mamy teorie. Natomiast intuicja rządzi się swoimi prawami. Po pierwsze, reaguje natychmiast, po drugie, bardzo precyzyjnie. Czyli jeśli znajdujemy się w jakiejś sytuacji i czujemy dyskomfort, to znaczy, że ta sytuacja jest dla nas krzywdząca. I albo powinniśmy zmienić okoliczności, w których znaleźliśmy się, albo się wycofać i uciec. To jest tak proste. W medycynie chińskiej mówimy o tym, że chorujemy wtedy, kiedy zbaczamy ze swojej ścieżki, ze swojej dao. Nie każdy z nas musi wiedzieć, jakie ma przeznaczenie. Natomiast to intuicja i odczucie komfortu i dyskomfortu podpowiadają, czy podążamy ścieżką rozwoju, czy też nie. To takie dwa drogowskazy. Komfort, dyskomfort. I tak, <clears throat> jeśli jeszcze nasze ciało do tego odczucia, do tej intuicji dołoży objawy somatyczne, które później możemy nazywać skurczem żołądka, nerwicą serca, napięciem, sztywnością, no to nam jest łatwo to odebrać. Aha, coś dzieje się nie tak, bo coś dzieje się z ciałem. Ale jak coś dzieje się z psyche, no to niestety mamy z tym problem. No dobra.
Dlaczego intuicja jest dla nas tak kłopotliwa? Do tego stopnia, że niektórzy w ogóle odrzucają koncept istnienia intuicji. Dlaczego? Ponieważ nie uczy nas się czucia. Pracujemy naszym intelektem, naszym umysłem, rozwiązujemy problemy, analizujemy, analiza SWOT, za, przeciw, argumenty, przeciw, za. Jesteśmy szkoleni do tego, ale nie szkoli nas się czuć ani tego, co dzieje się w naszym organizmie, ani tego, co dzieje się wokół nas. Więc nie mamy zaufania do intuicji, do głosu wewnętrznego. Z intuicją jest jak z każdą inną umiejętnością. Można nad nią pracować, można praktykować, szkolić się, być coraz lepszym, żeby mieć coraz większy kontakt z tym głosem wewnętrznym, z odczuwaniem. No i dobrze, do czego zostaliśmy wyszkoleni? Do tego, żeby nasz umysł na podstawie pewnych konceptów, teorii, filozofii wymyślił, co chce osiągnąć. Problem polega na tym, że te wszystkie teorie, nawet jak są genialne, każda ma swoje ograniczenie i niekoniecznie musi być dobra dla nas. Jeśli posługujemy się teoriami wymyślonymi przez innych, niekoniecznie są dobre dla nas. No ale dobra, głowa wymyśla cel, intuicyjnie pokombinujemy, żeby ten cel osiągnąć. Ale wspomniałem o tym, że zdrowie polega na tym, że podążamy swoją ścieżką, bywa kręta i mamy drogowskazy, komfort, dyskomfort. Intuicja podpowiada nam, czy podążamy ścieżką komfort, czy też nie podążamy ścieżką dyskomfort. No i tak, wyobraźcie sobie sytuację, że to nasza intuicja wymyśla cel, a dopiero później do gry wchodzi umysł i analizuje, w jaki sposób ten cel możemy osiągnąć w danych okolicznościach. Zastanówcie się nad tym. Nawet jeśli uważacie, że intuicja nie istnieje, to co by było, jeśli działalibyśmy w ten sposób, że czuję, że muszę to osiągnąć, czuję, że chcę to zdobyć, czuję, że chcę tego doświadczyć i dopiero wtedy umysł stara się zanalizować, postarałby się zanalizować, w jaki sposób to mogę osiągnąć. Podam Wam parę przykładów zawodowych. Jeśli zdarzy się w gabinecie, że da jakieś zalecenia, to nie dlatego, nie oczekuję tego, żeby mój pacjent robił to, bo Richter powiedział, że to jest dobre. Wersja optymalna jest taka, że jeśli człowiek, pacjent poczuje, że chce coś zrobić, żeby nie był sam ze swoimi odczuciami, bo nie ma zaufania, nie został nauczony, my nie zostaliśmy nauczeni. Więc jeśli podejrzewam, że na przykład u kogoś brakuje aktywności fizycznej, prowadzę terapię akupunkturą, wiecie, że się zajmuję akupunkturą, I mówię o tym, że dobrze by było, żeby pojawiła się aktywność fizyczna, spacery, rower, nie dużo, ale regularnie. Dla przykładu. Ale nie chcę, żeby ktoś to zrobił, bo to jest dobre, bo tak powiedział jego terapeuta, ale jeśli w trakcie terapii jego organizm zdrowieje, to organizm podpowiada, intuicja, co jest dla niego dobre, a co nie. I może pojawić się pomysł człowieka, który nigdy nie spacerował, a przeszedłbym się. I jeśli zostałby sam z tym odczuciem, to jeśli przez ostatnie 50 lat nie spacerował i nagle miałby to, żeby jakaś zachcianka się pojawiła, to by to odsunął. Ale jeśli to poczuje i przypomni sobie, co mówi jego terapeuta, to możliwe, że pójdzie za tym swoim odczuciem i pójdzie na spacer. Nie uczy nas się zaufania do tego, co czujemy. W ogóle nie uczy nas się czuć. Kolejny przykład zawodowy z kursów akupunktury. Podstawą akupunktury, diagnostyczną podstawą jest badanie pulsu. Każdy się tego może nauczyć. To jest rzemiosło, jak wszystko inne. To tak przy okazji. Ale jeśli próbujemy coś wyczuć, a w głowie mamy koncepty, teorie, definicje, 28 definicji jakości pulsu albo inne definicje jakości pulsu, więc jak włączamy nasz umysł podczas czucia, to przestajemy czuć. Energia jest tu, a nie w opuszkach palców, które mają badać fale. Więc zaczynamy od tego, że uczymy się czuć. Żeby czuć, nie nazywamy tego. Mamy problem z nazywaniem odczuć. Nic dziwnego. Jeśli coś nazywamy, to używamy różnych teorii, filozofii, nazw, które już ograniczają to odczucie. I tak dalej. Lećmy przykłady zawodowe. A ktoś leży na kozetce, nakłuwam go igłami i pytam się, czy czuje zmianę. I uwaga, czy czuje zmianę, a nie jaką zmianę czuje. A po pierwsze, jakbym zapytał, jaką zmianę czuje, od razu bym wywarł presję, że coś musi czuć. A nie każdy czuje od razu, ale o tym za chwilę. Więc pytam, czy czuje zmianę? Bo nazywanie bywa trudne, co więcej, trudno jest nazwać coś, co czujemy. Więc czy czuję zmianę? Co więcej, część pacjentów nie czuje w ogóle zmiany. O co chodzi? Po pierwsze, nie uczy nas się odczuwania, więc nie praktykujemy tego, żeby być blisko tego, co czujemy. Ale też pewne doświadczenia życiowe bardzo często powodują, że powstaje blokada w odczuwaniu. Jeśli ktoś w swojej historii miał okres bardzo stresogenny albo bardzo stresogenne wydarzenie, incydent, no to żeby nie zwariować, organizm ma mechanizmy, które odcinają go od czucia.
I też gabinetowo. Na początku część pacjentów nie czuje w ogóle nic, nie czuje nawet przekłucia skóry igłą. Są tak zablokowani, nazywamy to w medycynie chińskiej zimnym, zimno znieczula. Jest blokada przepływu energii, więc blokada przepływu informacji o tym, co dzieje się wokół i w nas. Ale dobra, nie czują nic na początku. Wraz z poprawą przepływu energii, a wraz z zdrowieniem zaczynają odczuwać zarówno samo nakłucie, jak i efekty nakłucia. Czyli widzimy, to potwierdza moja praktyka, to obserwuję, że człowiek, kiedy zdrowieje, zaczyna czuć, co się dzieje. Co więcej, zaczyna wyraźnie czuć komfort i dyskomfort. I teraz tak, skoro tak istotna jest intuicja dla naszego zdrowienia, dla naszego zdrowia, no to warto by ją popraktykować. I teraz jak? A znajdziecie mnóstwo filmów również na YouTubie o medytacjach, intuicji, natomiast postaram się jak zwykle dać Wam parę prostych wskazówek, w jaki sposób możecie szlifować swoją intuicję, mieć z nią coraz większy kontakt. I tak po pierwsze, intuicja, głos wewnętrzny. 50% sukcesu, ponad 50% sukcesu to jest w ogóle uświadomienie sobie, że coś czujemy. Komfort, dyskomfort, dobre, złe. Dla mnie w tym momencie. Wyobraźcie sobie sytuację, że macie ulubioną potrawę, a niech to będzie, nie wiem, zupa pomidorowa i uwielbiacie ją. No i dostajecie zupę i tym razem Wam nie smakuje. To jest dyskomfort, to jest podpowiedź organizmu. Nie jedz tej zupy, nie dzisiaj. Nie musisz tego rozumieć, ale dzisiaj mi ta zupa nie pasuje. Oczywiście banalny przykład, jak zwykle uwielbiam sypać banałami. Podobnie z tym filmem. Starałem się go nagrać 2 dni wcześniej, no ale totalny dyskomfort. Nic nie szło, szło jak po grudzie. No i w pewnym momencie mówię, dobra, nie podoba mi się. Generalnie lubię nagrywać te filmy, ale nic mi nie pasowało. Więc poczekałem chwilę, przyszedł dzień dzisiejszy, stoję, mówię, bez problemu. Trzeba odczytywać takie sygnały. Na poziomie drobnych rzeczy i grubych rzeczy. Czyli tak, po pierwsze świadomość tego, że coś czujemy. Komfort, dyskomfort. Druga rzecz. Jeśli chcecie porozmawiać ze swoją intuicją, to zachęcam do tego, żeby zadawać pytania zamknięte, na które odpowiedź brzmi tak lub nie. Dla przykładu, wracacie po pracy do domu, macie do wyboru, nie wiem, 3 drogi, zawsze wracaliście tą, zadajcie sobie pytanie, czy chcę wrócić tą drogą? I może się okazać, że coś podpowie nie, nie musimy tego rozumieć. Spróbujcie iść inną drogą. Kto wie, co Wam tam spotka. Na pewno coś lepszego niż na tej starej, utartej ścieżce.
Kolejny przykład, niech dalej będzie motoryzacyjny, komunikacyjny. A długo szukacie miejsca do parkowania pod galerią handlową, a znajdujecie, ale coś Wam mówi, że to nie jest miejsce dla Was. Nie wiecie, co się wydarzy. A może tynk spadnie w garażu podziemnym, a może ktoś Was zahaczy. Nie wiadomo. Spróbujcie zmienić. Oczywiście to kosztuje trochę czasu, ale to są drobne rzeczy, znowu banalne, ale warto podążać. Chcecie coś zjeść, widzicie jabłko. Zadajcie sobie pytanie, czy ja chcę zjeść to jabłko? To pytanie wydaje się być absurdalnie banalne. Jak można zapytać? Przecież chciałem jabłko. Wcale nie tak musiało być, że chcieliśmy zjeść jabłko, jesteśmy głodni, ale organizm chciałby czegoś innego, co dla niego byłoby lepsze. Próbujcie. Czyli tak, świadomość, pytania zamknięte. I dalej, część ludzi w ogóle nie czuje, czym jest intuicja. A więc dobrze jest się posłużyć sformułowaniem pierwsze skojarzenia. Pierwsze skojarzenie. Później, po pierwszym skojarzeniu do głowy wchodzi intelekt i próbuje to wszystko obrobić. Ale pierwsze skojarzenia. Gdzie chciałbym jechać na wakacje? Kreta. A co chciałbym dzisiaj zobaczyć? The Crown. Prosto. Pierwsze skojarzenie. Wystarczy je zauważyć. To, czy podążymy za podpowiedzią głosu wewnętrznego, za podpowiedziami intuicji, to jest rzecz wtórna, ale samo zauważanie. Praktykujcie to. A miejcie kontakt z intuicją. Jeśli będziecie ją zagłuszali, to się obrazi i na parę lat macie spokój i żyjecie z dala od siebie, z dala od tego głosu wewnętrznego, z dala od odczuć komfortu i dyskomfortu. I na koniec chciałbym Wam opowiedzieć o jednej praktyce, ćwiczeniu, nawet nie wiem jak to nazwać, nie ja to wymyśliłem, ale jest absolutnie genialne. Żeby się porozumieć ze swoim sercem, ze swoją intuicją, z prawdziwym ja, tak to nazywamy w medycynie chińskiej. Jak to wygląda? Już też wiecie, że jestem fanem prostych, banalnych rzeczy. I to jest proste, banalne i skuteczne. Wygląda to tak. Bierzemy głęboki wdech, później wypuszczając powietrze, robimy tak, jakbyśmy chcieli zdmuchnąć świeczkę. Kolejny wdech, przy kolejnym wydechu robimy odgłos ulgi. No i później zadajemy pytanie. Wygląda to mniej więcej tak. Pytanie, czy powinienem już skończyć ten film? Tak. Dzięki wielkie. Powodzenia z Waszą intuicją.